Wielu z Was na pewno miało styczność z jednorazową pieluchą. Pieluchą tak strasznie śmierdzącą, że myśleliście, że ten smród zaraz eksploduje.
Cześć, witam Was z tej strony Emil i Kamil z kanału ToMy. Dzisiaj rozłożymy na części pierwsze pieluszkę jednorazową.
A cała geneza pieluszek jednorazowych zaczęła się mniej więcej tak. E, stara, młody się zesrał.
No i chuj, wymyśl coś.
Mniej więcej tak powstał pomysł na praprzodka pieluszki jednorazowej. Wtedy wykorzystywano wyłącznie materiały roślinne, na przykład taki mech. Z wiekiem pomysł ewoluował przez wszelkiego rodzaju szmatki, kawałki materiału, płatki bawełny, aż do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego, w którym to Marion Donovan uszyła pieluszkę jednorazową z kawałków zasłonki prysznicowej.
A dzięki temu pomysłowi zarobiła miliony.
No tak. Mniej więcej w tym samym czasie Valerie Hunter Gordon wymyśliła pieluszkę z zupełnie innego materiału, bardziej przyjaznego dla skóry dziecka i dużo lżejszego. Kto zgadnie z jakiego?
Mech.
Ha, nieprawda. To był spadachron jej męża. Tak pieluszki ewoluowały do obecnej formy. Mniej więcej takie oto pieluszki w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku wynalazł Victor Mills, pracownik Procter and Gamble, a wtedy one otrzymały nazwę Pampers. Przetnijmy taką pieluszkę i zobaczmy, co jest w środku. Tnij. W środku takiej pieluszki, zobaczcie, jest żel wysokochłonny. On jest konsystencji cukru. Wygląda po prostu jak zwykły cukier. Rozetniemy kilka pieluszek i zobaczymy, ile wody jest w stanie wchłonąć ten żel.
O, jak cukier.
Zobaczmy, jak ten żel zmieni swoją konsystencję pod wpływem wody. Dolej jeszcze troszkę wody. Mhm. Jeszcze troszkę.
Dobra. Już wlaliśmy z litr wody i patrzcie, ile...
Glutu się zrobiło.
Dokładnie, ile glutu się zrobiło, ile taka pieluszka jest w stanie przyjąć wody. Rozerwaliśmy dokładnie trzy pieluszki i patrzcie, żel z trzech pieluszek, zobaczcie, ile zwiększył swoją objętość. Nalej jeszcze troszkę. Myślę, że on jeszcze dużo więcej wody by był w stanie przyjąć, ale już miska nas ogranicza. Taki żel jest również stosowany w podpaskach. Istnieją też pieluszki zapachowe. To dzięki nim taka pieluszka nie eksploduje smrodem dziecięcej kupy.
Jeśli podobał Wam się ten filmik, to zostawcie łapkę w górę.
A jeśli nie subskrybujecie naszego kanału, kliknijcie subskrypcję.
Chciałeś sprawdzić, co jest w środku pieluszki? To masz.
<laughs> Zabiję!